Cześć, tu Michał z narzędziowa kropka com kropka p l. Dzisiaj zrobimy sobie mały materiał a propos praktycznego wykorzystania spawania elektrodą otuloną. Tak więc zapraszam. Teraz zanim przystąpimy do spawania, zajmijmy się no, w sumie dwoma bardzo ważnymi sprawami. Otóż oprócz umiejętności, jakie mamy czy nie mamy, ja akurat mam dosyć niskie, natomiast oprócz tych rzeczy najważniejsze mieć dobrze zaczepioną masę. Jeżeli spawamy tak jak w tym przypadku na, na stoliku, miejsce, gdzie przyczepiamy masę, powinno być bardzo dobrze przeszlifowane, żeby ten styk był jak największy, jak najlepszy. To bardzo wpływa na, na spawanie. Drugim, drugą rzeczą jest materiał, tak? Nie spawamy materiału wyjętego dopiero co gdzieś tam z szafy, czy przywiezionego dopiero co ze składu. Taki materiał zawsze w miejscu spawania trzeba wyczyścić, żeby tak samo przepływ prądu spawania był jak najlepszy. To będzie nam później generowało to, że to spawanie będzie łatwiejsze, tak? Nie będzie nam się kleiła elektroda, nie będzie nam się gdzieś tam przetapiało, nie będzie jakichś nie, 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 nieścisłości, jakichś, jakichś złych rzeczy w spoinie. Ta spoina będzie dobra, ładna i mocna tak naprawdę. Dodatkowo rzeczą dla ułatwienia, którą, którą tutaj chciałbym zastosować, już Wam pokazuję, będzie tego typu kątownik magnetyczny. Tutaj mamy kąt dziewięćdziesiąt stopni, tu mamy też inne kąty. Nam wystarczy w zupełności dziewięćdziesiąt stopni, innego kąta nie będziemy używać tutaj, dlatego że to spawanie naprawdę ma być proste. To będzie spawanie tylko w pachwinach. Tak więc możemy elementy sobie ustawić, złapać dokładnie tak jak, tak jak chcemy. Magnes, mimo tego, że jest mały, jest bardzo mocny.
Mówi się na niego trzecia ręka. Z tego względu, z tego względu, że bardzo, bardzo ułatwia spawanie. Kolejną rzeczą przy samym, powiedzmy, już spawaniu będzie to, że tak jak w moim przypadku umiejętności są jakie są, dlatego lepiej wziąć sobie ścinek jakiego, tego materiału, który mamy zamiar spawać, dobrać parametry na maszynie, zobaczyć, jaki ruch ręką musimy wykonywać, co musimy zrobić, żeby, żeby tak naprawdę, żeby tak naprawdę to spawanie miało ręce i nogi. Tak więc patrzymy. Masę mamy podpiętą. Ja już wcześniej przeszlifowałem ten kawałek, żeby było wszystko w porządku. Tak więc co? Zaczynamy. Kolejną ważną rzeczą jest to, że w momencie, kiedy spawamy elektrodą, czy generalnie kiedy spawamy, tak naprawdę nie spawajmy od razu całości. Przyłapmy sobie materiał na przykład w jednym, dwóch miejscach, sprawdźmy jego położenie, ustawienie, bo o wiele łatwiej jest wyszlifować czy, czy ściąć taki punktowy spaw, niż, niż później bawić się w uszkadzanie i ścinanie całego materiału. Dodatkowo szlifowanie to są dodatkowo, to jest dodatkowy czas, który tak naprawdę w tym wypadku jest zbędny, jest, jest, jest kompletnie niepotrzebny i niepożądany. Tak więc po sprawdzeniu te elementy są ok na miejscu. Tu mamy, widzę, wszystko ok. Możemy zacząć spawanie. Jak widać, kątownik w tym momencie nie jest nam już potrzebny. Możemy, możemy zacząć spawać bez kątownika. Yy, dlatego właśnie nazywa się go trzecią ręką. No, tak jak widzieliście, mogłem zająć się dokładnym, dokładnym przyłożeniem elektrody. Yy, ludziom, którzy spawają, którzy, którzy znają się na tym, yy, robią to już bardzo, bardzo długi czas, to przychodzi naturalnie. Ja natomiast musiałem się wesprzeć troszeczkę tą trzecią ręką, żeby, żeby to wszystko było dobrze. No, nie chcemy robić tutaj jakiejś strasznej chałtury, chcemy, żeby to wszystko wyglądało i spełniało swoją funkcję w przyszłości. Tak więc teraz możemy przejść do spawania. Jeżeli chodzi o sam proces spawania, Jeżeli chodzi o sam proces spawania elektrodą, elektroda e, jest to materiał e, z, z prętu w otulinie. Otulina generuje nam przy spalaniu gaz osłonowy, dzięki któremu możemy, możemy kłaść naszą spoinę. Jeżeli chodzi o spawanie, tak naprawdę w zależności od tego, którą ręką spawamy, przykładając elektrodę, możemy praktycznie, praktycznie zrobić tak, że elektrodę kładziemy i tak jak ona nam się spala, tak, tak trzymać ją cały czas w miejscu spawania, czyli jeżeli spawamy powiedzmy prawą ręką, tak jak ja tutaj kładę elektrodę i praktycznie w momencie, kiedy ona się spala, tak można, można ją yy, powiedzmy pod bezwładnością, grawitacją, yy, możemy, możemy nią yy, spawać. Mimo wszystko musimy utrzymywać kontrolę łuku, dlatego że yy, to, że elektroda się spala, ona się spala w jakimś tempie, więc musimy kontrolować to, żeby nie podnosić ani nie opuszczać elektrody z miejsca spawania. Jeżeli podniesiemy, możemy zerwać łuk w tym miejscu przy zaczynaniu. Na pewno będą wtrącenia, ponieważ zostanie nam zgorzel. W momencie, kiedy wepchniemy ją trochę za głęboko, przy tak cienkim materiale, tu mamy dwa milimetry, możemy po prostu ten materiał przepalić. Nawet cienką elektrodą w tym momencie patrzę na ustawieniach jest w okolicach osiemdziesięciu amper. Tak mniej więcej się przyjmuje. dwa milimetry na milimetr materiału spawanego między trzydzieści a czterdzieści amper, w zależności od pozycji, w zależności od metody spawania. Także przejdźmy do, przejdźmy do naszego spawania. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Jak widzimy, mamy już położony spaw. No nie jest może to najbardziej udany spaw, z którego byłbym dumny. Natomiast mamy jeszcze drugą stronę, żeby, żeby zrobić próby. Yy, możemy go opłukać. Zobaczymy, jak wygląda pod spodem.
No tak, no generalnie nie jest to to, co chciałbym uzyskać, nie jest to to, jak chciałbym, żeby ten span, spaw wyglądał. Natomiast no, materiał jest zespawany, jest połączony, więc tutaj większego problemu nie będzie, jeżeli chodzi o wytrzymałość i, i spełnianie swojej funkcji. Natomiast jeżeli chodzi o jakość, no to tutaj już pozostaje nam tylko i wyłącznie e, praktyka. Tak? E, tak więc, tak więc spróbujmy jeszcze na drugiej stronie położyć e, ładniejszy spaw. Może będzie czym się pochwalić. No, tu już widzieliście i słyszeliście. E, ten spaw był kładziony troszeczkę pewniej. E, troszeczkę lepiej wygląda. Mimo tego, że e, jest to tak naprawdę dość mała elektroda, to jest dwa i pół elektroda. Nie jest, nie, nie wygląda to najgorzej. Teraz zobaczymy, jak to wygląda. Tutaj kawałek szczotki. No i to już jest generalnie spaw jak na laika. Pokażę Wam tutaj kładziony. Widać, że pewniej. Widać, że w jednym równym tempie, więc na pewno, na pewno będzie ładniejszy. Spróbujmy teraz jeszcze z bokiem, yy, z bokiem tego materiału. Zobaczymy, jak nam tutaj wyjdzie. Tu jest troszeczkę większa e, szczelina, dlatego że jeden bok, jeden róg profila jest zaokrąglony, natomiast podstawa profila jest, e, jest płaska, tak? Więc, więc zaraz zobaczymy, jak, e, jak to uzupełnimy. E, Także dalej spawam elektrodą dwa i pół. Próbujemy teraz tutaj.
Tu już też jest troszkę pewniejsza ręka. Spaw położony bardziej gładko. Wystaje oczywiście ponad, ponad powierzchnię. Ta część idzie generalnie do zeszlifowania. Natomiast na początku poleciłbym na kawałku blachy, kawałku profila, na ścinkach jakichś, na, na rzeczach, które są już niepotrzebne, poleciłbym popróbowanie. Czyli powiedzmy, mamy kawałek materiału, mamy kawałek elektrody, zapnijmy sobie elektrodę i próbujmy kłaść, e, próbujmy kłaść e, te spawy, żeby sprawdzić, jak elektroda się spala, jak się zachowuje. E, próbujmy dopychać tą elektrodę w miejsce spawania, żeby zobaczyć, w którym momencie zacznie się ten materiał przepalać, na jakich ustawieniach maszyny, e, tak żebyście, żebyście opanowali sobie e, chociaż te rzeczy, które mogą Was e, zaskoczyć mm, podczas spawania. Natomiast te rzeczy, które są jakby stałe, przykładając, odpala nam się łuk, nauczyć się jak najlepiej kontrolować.
Po kilku takich próbach, nawet na płaskich odcinkach, zauważycie, w którym momencie elektroda się odpala. To jest bardzo trudna na początku sprawa. Elektrody wymagają od nas bardzo dużo. Muszą być suche, materiał musi być wyczyszczony, masa musi być dobrze podpięta. Tak więc, tak więc kilka rzeczy musimy też spełniać. Te powiedzmy moje próby na, na płaskim <laughs> materiale zaraz odbijemy. Pokażę Wam, jak to wyglądało. Sami widzieliście, na początku miałem problem z odpaleniem elektrody. No jeszcze to nie jest ta ręka, jeszcze to nie jest ta wprawa. Sami zobaczcie, jak to wyszło. Pamiętajcie o jednej rzeczy. Materiał nie tylko w miejscu spawania, ale też w jego okolicach jest bardzo gorący, więc używanie dobrych, grubych rękawic, które powiedzmy przy nawet dotknięciu w miejscu spawania nam się nie, nie zjadą, nie, nie zmniejszą, nie skurczą, jest bardzo ważną rzeczą. Dodatkowo izolacja samych tych rękawic też jest bardzo ważną sprawą, bo przy dotknięciu my tego nie poczujemy. Poczujemy to na przykład za chwilę, ewentualnie jeżeli gorący profil będziemy trzymać, czy gorącą, gorący element będziemy trzymać, też to poczujemy. Jest to bardzo nieprzyjemne, natomiast jest bardzo cienka granica między tym, że jest to nieprzyjemne, a tym, że jest to bardzo niebezpieczne, bo poparzyć się jest łatwo, natomiast później wylizać się z tego jest trochę trudniej. Jak widzieliście, elektrodę dokładałem tak jak się spalała, po prostu żeby cały czas w miejscu spawania była w tej samej, tej samej długości.
Cóż, co mogę powiedzieć? Próbujcie, nie bójcie się spawania. Spawanie jest bardzo fajne. Nie bójcie się elektrody. Tutaj naprawdę potrzeba trochę czasu, żeby, żeby robić to wszystko dobrze i wprawnie. Natomiast jest to bardzo fajna, bardzo sympatyczna i, i bardzo, bardzo dobra metoda spawania, tak? No nie mówimy tu o bardzo cienkich elementach, natomiast tak, takich elementach przydomowych, czyli właśnie profile, jakieś biurko, tego typu rzeczy można, można zrobić naprawdę samemu i, i, i mieć z tego ogromną satysfakcję. Tak więc zapraszam Was dalej do przeglądania bloga. Odwiedzajcie, polecajcie. Zapraszam, cześć.
Preview.